Igor Jakubowski, zaczniemy nie od sportu, tylko od kibiców, bo tutaj mnóstwo kibiców, to są kibice z Konina, z Big Brothera, skąd ta ekipa?
To jest ogólnie moja ekipa taka mieszana, ale raczej większość konińska. Znajomi, którzy są od lat. Nie jest to tak naprawdę nikt nowy, może tam poza kilkoma osobami. Zresztą no tutaj była bardzo ograniczona liczba kibiców, bo tylko 23 bilety dostałem na głowę, żeby sprzedać swoim kibicom. Więc tyle <laughs> ile było biletów, tyle osób przyjechało. No i tyle, no ale no są ze mną tak naprawdę od kilku ładnych, od kilku długich lat, kiedy tylko gdziekolwiek boksowałem, czy to była Sokółka, czy to był Szczecin, czy to jakiekolwiek miasto na Mistrzostwa Polski, gdzie jechaliśmy zawsze, ekipa 20, 30, 50 osób za mną jeździła i wiesz, i to jest fajne, bo jest dla kogo boksować, nie boksujesz dla pustych trybun, tak jak tutaj te pierwsze walki przy ciszy, tylko wiesz, że są z tobą ludzie, doping niesie, a ja jestem takim człowiekiem dość sentymentalnym i gdzieś tam uczuciowym i na mnie to ma duży wpływ.
Zanim przejdziemy do samej walki, chyba fajnie było, widziałem tak po tobie, poczuć ring, sama ta adrenalina, wyjście, sama walka, chyba czekałeś długo na to.
Dokładnie, wiesz, duża, duża trema, duży gdzieś taka psychiczna trema, dlatego że słyszysz z boku głosy, że powinieneś zawodnika tam, wiesz, wyjść z nim pijany i wygrać. Tak jak pokazał Nowaczyński, no chciał się bić, nie wyszedł do ringu po to, żeby ładnie przegrać, tylko chciał się bić, wiadomo, że ja go gdzieś tam swoim cwaniactwem rozszyfrowałem i wiedziałem, co będzie robił, ale potrzebowałem, tak jak mówisz, poczuć ten ring, zobaczyć, jak to jest w ringu, że na początku gdzieś była delikatna spinka w tej pierwszej rundzie, ale też był taki plan taktyczny, żeby więcej nogami, czasami prostymi boksować, dopiero w drugiej, przepraszam, rundzie się rozluźnić i tyle, no ale wiesz, pierwsza runda gdzieś tam wygrana, wyboksowana, druga runda siadł ten lewy sierp, Nowaczyński gdzieś tam padł, no to no dobrze, bo wiesz, no gdzieś psychicznie się podbudowuje, fajnie, że wygrana. Mówiłem, że bez różnicy, czy to wygrana przed czasem, bo wiesz, nie grzałem się na to, jak było widać, żeby go znokautować, tylko boksowałem swoje, a cios po prostu wyszedł.
A ty byłeś zaskoczony tym po pierwsze, że tak na ciebie ruszył, momentami był ofensywna, po drugie, że dużo mocnych ciosów jednak wytrzymał.
No trochę przyjmował, wiesz co, trafiłem z 3 razy tak na czoło prawym sierpem, takim niedokręconym, bo gdzieś tam rzucałem sobie na początku tym sierpem, nie dokręcałem go i gdzieś widziałem, że tam oczko oko mu jedno uciekło gdzieś tam po którymś sierpie, ale łeb ma twardy.
Kilka siadło.
No lewego sierpa nie wytrzymał i dobrze.
Ta ofensywna taktyka jego, to, że parę razy ruszył na ciebie tak wariacko, to zrobiło na tobie jakieś wrażenie?
Nie, wiesz, no, starałem się tak naprawdę, widziałeś, nie przyjąłem żadnego mocnego ciosu. Gdzieś, jeżeli coś przyjąłem, to wiedziałem, na ile mocno ten cios przyjmuje, czułem dystans i nie robiło to na mnie jakiegoś wrażenia, ale prawda jest taka, że nie była to walka, gdzie sobie stanąłem na środku ringu i robiłem co chciałem, tylko musiałem się spiąć momentami, żeby tego ciosu nie przyjąć.
Efekty pracy z Jordanem jakieś widziałeś w tej walce?
Myślę, że tak, wiesz, uruchomiliśmy nogi, więc te nogi zaczęły chodzić, uruchomiliśmy od nowa tułów, więcej luźnych ciosów. To będzie trwało, myślę, jeszcze z pół roku, rok, zanim to wszystko się tak dogryzie, bo tak naprawdę ja wróciłem 6 miesięcy temu z dalekiej podróży, gdzie nie do końca prowadziłem sportowy tryb życia i wiesz, i dla mnie to było gdzieś wejście znowu na ten poziom sportowy i trzeba było się odnaleźć w tym reżimie treningowym, w tym, żeby trzymać tą dietę. Mam zresztą tutaj stoi, no nie dość, że nowego trenera, no to jeszcze Łukasza Czerwińskiego, swojego dietetyka i człowieka od suplementacji, który pomaga mi robić wagę, więc przygotowuję się teraz profesjonalnie do startów i wiesz, inwestuję więcej w przygotowania pieniędzy niż dostaję pieniędzy za walkę, bo przy tej walce powiedzmy, że przygotowania gdzieś dwukrotnie przekroczyły moją wypłatę za samą walkę. Ale jest to, wiesz, no jest to inwestycja gdzieś w przyszłość i tak dobrze, że Jordan powiedział, bo trenuję też z chłopakami z PT Studio, jest to personal training studio, więc przygotowuję się siłowo, ale nie ciężarami, tylko siłowo raczej ze swoim ciężarem ciała, dużo fajnych nowych ćwiczeń, dużo bodźców od nowa gdzieś zyskałem tą chęć do treningów, więc to jest dla mnie, wiesz, no taki powrót i nie chcę wygadywać głupot, co za chwilę zrobię, powoli, step by step, walka po walce, podnosić sobie poprzeczkę i zobaczymy, co z tego wyjdzie, wiesz, nie podniecam się, bo będąc na amatorstwie, jadąc na Mistrzostwa Europy czy Unii Europejskiej, nie mówiłem, że zostanę mistrzem Europy, czy że zdobędę medal, chciałem toczyć dobre walki. Wychodziło tak, że docierałem do finału na każdym turnieju, więc żadnej presji, pełen luz i tyle.
Chciałbyś jeszcze przed tym półfinałem z Kalinowskim jakąś walkę stoczyć? Macie jakiś plan z Krystianem Krzyżką?
Tak patrzę. Nie wiem, wiesz, no ja jestem od boksowania, tutaj od ustalania walki jest Krystian i co Krystian postanowi? Oczywiście będę miał na pewno zdanie tutaj jakieś, no to porozmawiamy, usiądziemy, myślę, że może już jutro gdzieś się jakieś tam coś się wyklaruje, co dalej będziemy robili. No i działamy, a czy to będzie Kalinowski, czy ktokolwiek inny, no to pewnie uzgodnimy. Ja wiesz, ja jestem gotowy, nie?
Może inaczej, jak często ty byś chciał boksować?
Słyszałem o planie na grudzień, ale powiedziałem, że dopóki z tej walki nie zejdę z ringu, to w ogóle nie podejmuję żadnych rozmów, bo tak naprawdę schodzę, ta walka jest dla mnie ważna, skupiam się na tej walce, co będzie później, to będzie i jutro pewnie z Krystianem usiądziemy sobie gdzieś tam po śniadaniu czy po obiedzie i porozmawiamy, jak dalej ta kariera się będzie toczyła. No ale chcę to przyspieszyć, bo 2 lata poszły psu w dupę i tak naprawdę siedziałem i robiłem nic, a teraz przyszła ta pora, żeby zacząć trenować, wiesz, nabrać tempa, mam dużo chęci, od nowa jaram się treningami, jestem głodny tego boksowania i tak naprawdę byłaby możliwość, to boksowałbym pewnie za 2-3 tygodnie, ale robię sobie teraz 2 tygodnie luzu, totalnie bez treningu, dlatego że jestem 8 miesięcy w treningu cały czas, jestem 8 miechów w treningu i tyle kosztowało mnie to, żeby wrócić na ring w ogóle.
Tę walkę Kalinowskiego pod kątem półfinału oglądałeś, czy nie interesowało cię to?
Oglądałem, no wiesz, dla mnie Dla mnie tak naprawdę, no, po pierwsze Jordan oglądał, Łukasz oglądał, więc pewnie sobie to usiądziemy, przeanalizujemy tę walkę, jak ona wyglądała tak od kuchni, a z pierwszego takiego spojrzenia z mojej perspektywy nie powiem, co sądzę, zachowam to dla siebie.
A jakieś takie przesłanie dla Pawła, bo ta jego historia jest taka dosyć wzruszająca i tak naprawdę miałem wrażenie, że wytoczyliście takie dwie oddzielne walki w tej walce. I co byś przekazał Pawłowi?
Wiesz, to no, nie ma co, moim zdaniem, wiesz, no, miał chłopak ciężkie życie, nie ma co ukrywać, że miał ciężkie życie, ale ja wychodzę do ringu, ja nie patrzę na historię ludzi, z którymi boksuję i czy wiesz, on był pływakiem, Michaelem Phelpsem, czy kimkolwiek innym. Nie interesuje mnie to, on jest w ringu po to, żebym go pokonał i tak naprawdę gdzieś to, co on robi poza ringiem, mnie nie interesuje, no ale na tym, wiesz, na tym się buduje publika, oglądalność i tak samo no, moja rozpoznawalność po Big Brotherze jest dużo większa niż rozpoznawalność z tego, że jestem olimpijczykiem, więc to mówi samo za siebie, że show, trudne historie, w ogóle jakieś rzeczy, wiesz, z kosmosu dużo bardziej się sprzedają niż zwykły sport, bo to jest nudne, nie ma co ukrywać, sportowcy są nudni, bo ich życie jest nudne, monotonne i tak dalej. A dzięki temu, że ja przyciągnąłem jakąś część ludzi po prostu z tego show biznesu, powiedzmy z tego kolorowego świata do świata sportu walki, wiesz, to tylko działa na plus i mam nadzieję, że coraz więcej takich ludzi gdzieś tutaj będzie przychodziło i będzie widziało, że jest to coś fajnego. Dziękuję.